Dzień dobry!
Hi, I'm Liam Neeson.
W zbliżającym się tygodniu platformy streamingowe głównie zaoferują nam kontynuację już swoich znanych i przez wielu lubianych hiciorów, ale znajdzie się także miejsce dla pewnego spin-offu, którego kompletnie się nie spodziewałem. Nie ma co przedłużać, zapraszam Was na przegląd najciekawszych premier zbliżającego się tygodnia na platformach streamingowych.
This crew is a team.
Od czwartego sierpnia na platformie SkyShowtime będziemy mieli okazję zapoznać się z dwoma pierwszymi odcinkami trzeciego sezonu serialu Star Trek Nieznany Nowy Świat. Nowe kosmiczne przygody ekipy kapitana Pike'a, nowe romanse i trochę słabe C G I. Nieznany Nowy Świat już przy premierze pierwszego sezonu jakoś specjalnie mnie do siebie nie przekonał, ale może wśród was są nie tylko fani samego uniwersum Star Trek, ale także tego serialu i w komentarzu po prostu będziecie w stanie mnie przekonać, żebym dał temu serialowi szansę. No ale skoro jest już trzeci sezon, a czwarty jest w drodze, to chyba znaczy, że faktycznie jest dla tego serialu widownia. Trzeci sezon na SkyShowtime już od najbliższego poniedziałku, a każdy kolejny odcinek będzie ukazywał się co tydzień. Sezon zaś będzie liczył dziesięć odcinków, czyli tyle samo, ile liczył sobie sezon pierwszy oraz drugi.
We'll just turn it off before we blow up.
This is the first time you've ever willingly returned to a school.
Chyba najgorętszą premierą miesiąca sierpnia będzie drugi sezon Netflixowej Wednesday. Jenna Ortega powraca w swojej najbardziej rozpoznawalnej roli w karierze i chociaż do pierwszego sezonu Wednesday, który to zrealizował sam Tim Burton, mam wiele zastrzeżeń, to jednak jestem ciekawy, jak wypadnie ten drugi, zwłaszcza że twórcy oraz sama aktorka zapowiadają, że będzie tutaj więcej horrorowych klimatów. Szkoda natomiast, że dostaniemy zaledwie cztery odcinki szóstego sierpnia, a na kolejne będziemy musieli poczekać aż do września. No ale trudno, widocznie trzeba cieszyć się tym, co dostaniemy, a dostaniemy połowę drugiego sezonu Wednesday już od najbliższej środy, czyli szóstego sierpnia.
Wednesday Addams is here. It's Addams with two D's, like padded room.
Let it rip, bitch!
Come on, yeah!
Oj, pan Seth Rogen sobie mocno folguje i to właściwie na wszystkich platformach. szóstego sierpnia bowiem dostaniemy drugi sezon serialu dla platformy Apple T V Plus pod tytułem Platoniczna przyjaźń. Dalsze przygody Sylwii oraz Willa, czyli dwójki przyjaciół, którzy to, jak to sami oni określają, wiąże platoniczna przyjaźń. Po latach rozłąki znowu zaczynają się regularnie spotykać i prowadzi to do wielu zabawnych sytuacji. Pierwszy sezon był całkiem okej. Największym plusem była ta mistyczna chemia między głównymi bohaterami granych przez Setha Rogena oraz Rose Byrne. I to nie pierwszy wspólny projekt tej dwójki, więc widać, że po prostu się lubią i potrafią to sprzedać na ekranie. Natomiast w moim odczuciu ten właśnie pierwszy sezon nie do końca wykorzystał ten potencjał komediowy, który drzemie w dwójce bohaterów. Czy inaczej, w sensie lepiej będzie właśnie przy okazji drugiego sezonu? Będziemy mogli sprawdzić już od szóstego sierpnia na Apple T V plus.
Happy anniversary. We're gonna have dinner, eight p m sharp. Don't be late.
I won't be late. Apaga la luz.
Także szóstego sierpnia, ale tym razem coś dla abonentów Prime Video. Bowiem właśnie tego dnia na tej platformie zadebiutuje nowa komedia akcji. Prime Video to ostatnio komedię akcji wydaje właściwie co tydzień. Ale ta najnowsza nosi tytuł The Pickup. I jest to historia dwójki ochroniarzy, którzy jeżdżą taką opancerzoną furgonetką, a którzy wpadają w pewną zasadzkę. Oczywiście panowie będą musieli się z tego wykaraskać, co będzie prowadzić oczywiście do wielu zarówno zabawnych, jak i emocjonujących akcji. Tak przynajmniej zapowiada zwiastun, czy tak będzie, będziemy mogli się przekonać właśnie od szóstego sierpnia. Natomiast tym haczykiem, który ma nas po prostu przyciągnąć do tego filmu, ma być dwójka aktorów, którzy wcielają się tutaj w główne role, ponieważ na ekranie zobaczymy samego legendarnego Eddiego Murphy'ego i samego, może mniej legendarnego, ale chyba uroczego, patrząc na jego podboje miłosne, Petera Davidsona. Połączenie kina akcji oraz humoru zawsze na propsie, o ile jest to zrobione na poziomie. Czy tak będzie w tym wypadku?
Nie wiem, choć się domyślam.
The Pickup także od najbliższej środy, szóstego sierpnia na platformie Prime.
You fell in love this weekend?
Of course. We did butt stuff.
I don't know how I got here.
Z kolei dla tych, którzy opłacają platformę H B O Max, naszą propozycją na najbliższy tydzień jest spin-off popularnego serialu Outlander. W oczekiwaniu na ósmy sezon twórcy przygotowali dla nas spin-off o podtytule Krew z krwi. I sama historia jest właściwie prequelem, ponieważ przedstawione tutaj wydarzenia dzieją się przed wydarzeniami z oryginalnego Outlandera. A sam serial przedstawi nam dwie historie miłosne rozgrywające się w różnych epokach. Jedna z nich osadzona jest w osiemnastowiecznej Szkocji, druga zaś podczas pierwszej wojny światowej. Kiedy powiedziałem swojej żonie, że właśnie taki serial się ukaże, że będzie jakiś spin-off do Outlandera, zadała mi dwa pytania. Po pierwsze, gdzie można obejrzeć, a po drugie, od kiedy? Więc myślę, że wielu fanów oryginału będzie chciało sprawdzić. Natomiast jak to w przypadku H B O, dziewiątego sierpnia, zaledwie dzień po światowej premierze, otrzymamy tylko jeden pierwszy odcinek, natomiast kolejne będą ukazywać się co tydzień. I tak przedstawiają się naszym zdaniem najciekawsze premiery na platformach streamingowych. Dajcie znać, czy któryś z tytułów Was interesuje. No i oczywiście, jeżeli chcecie być z takimi materiałami na bieżąco, zostawcie proszę łapkę w górę oraz subskrypcję. Dzięki wielkie i do zobaczenia.